Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem: odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami wiele mówił, nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał.
Dzisiaj Jezus wprost mówi nam o krzyżu. Zostawia nam pokój, lecz za cenę Jego bolesnego odejścia z tego świata. Czytamy dziś Jego słowa wypowiedziane przed męką krzyża, lecz napisane po zmartwychwstaniu. Swoją śmiercią na krzyżu zwyciężył śmierć i strach. Daje nam pokój, nie tak jak daje świat, lecz czyni to przechodząc przez ból i upokorzenie. I w ten sposób okazuje nam swoją miłosierną miłość. Do chwili, kiedy grzech wszedł do świata, życie człowieka jest nieuchronnie związane z cierpieniem. Czasem jest to ból fizyczny, a innym razem moralny. Jeszcze innym chodzi o ból duchowy. I wszystkich nas dosięga śmierć. Bóg w swojej nieskończonej miłości pozostawił nam lekarstwo, byśmy mieli pokój pośród cierpienia i bólu. On przyjął odejście z tego świata przez bramę bolesną i pełną spokoju. Dlaczego to zrobił? Ponieważ w ten sposób ludzki ból w połączeniu z Chrystusem staje się odkupieniem, które uwalnia od grzechów. W krzyżu Chrystusa nie tylko odkupienie dokonało się przez cierpienie, ale i samo cierpienie ludzkie stało się też odkupieniem. Jezus Chrystus cierpiał z pokorą, poddając się woli Boga Niebieskiego i w tym akcie posłuszeństwa dobrowolnie oddawał siebie dla naszego zbawienia. Pewien nieznany autor z drugiego wieku włożył w usta Chrystusa następujące słowa: Spójrz na płociny na mej twarzy, przyjąłem je dla Ciebie, aby przywrócić Ci proste tchnienie życia. Spójrz na moje obite policzki, znosiłem to bicie, aby upodobnić do siebie Twój zniszczony obraz. Spójrz na rany na mych plecach, które mi zadano, bym z Twoich pleców zdjął ciężar Twych grzechów. Spójrz na me ręce przygwożdżone brutalnie do drzewa krzyża. To dla Ciebie, Bo nieszczęsny wyciągnąłeś kiedyś swoje ręce do zakazanego drzewa.